Nie interesuje cię polityka? Nie interesuje cię sprawa niezależności sądów i trybunałów? Uważasz, naprawdę uważasz, że polityczne sterowanie sądami i nominowanie sędziów nie ma wpływu na twoje życie? Otóż ma. Wyobraź sobie taką oto sytuację. Jedziesz wieczorem autobusem. Kilku podpitych łobuzów w ubraniach z patriotycznymi emblematami wpada do środka, zaczyna się bardzo agresywnie zachowywać, w końcu dochodzi do rękoczynów. Ich ofiarą pada młody człowiek, licealista, który czyta niewłaściwą ich zdaniem książkę. Albo ma niewłaściwą ich zdaniem koszulkę, bądź też jest nie tak, jak ich zdaniem powinien być uczesany. Sprawa trafia potem do sądu. Czy uważasz, że sędzia, który został nominowany przez polityków, którzy pochwalają tego typu patriotyzm, jak w wykonaniu opisanych osiłków, będzie obiektywny? Czy ten sędzia stanie po stronie niewinnego obywatela, jeśli od polityków zależeć będzie jego awans i dalsza kariera zawodowa? Po to są właśnie niezależne od władzy sądy i niezawiśli sędziowie. Mają chronić nas, zwykłych obywateli, przed opresją ze strony władzy. Mają kierować się prawem, a nie lojalnością wynikającą z partyjnego nadania. Zastanów się.